Yo. Chcę do rana z tobą nie spać, nie być trzeźwy nigdy w nocy zdobi Air Max biała skieta, stoję w klubie, chcesz lej szoty. Chciałbym dobrych ziomów mieć, kręcić melanż całe dnie, kłopoty wypuszczać w chmurę. Nie śpi całe miasto BDG, BDG. Gdy ta codzienność męczy cię, rozkręć melanż dzisiaj ze mną, takie życie kurwa właśnie lubię. Nie martw się, laski zaraz lecą, nie martw się, laski zaraz lecą. Yo, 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 yo. Yo. Odłóż sobie jakiś hajs, pierdol te konsekwencje, nie będziesz tu stał jak wariat. Chcieliby tu sypać mewę. Chcieliby tu sypać mewę. Gdy ta codzienność męczy cię, rozkręć melanż dzisiaj ze mną, takie życie kurwa właśnie lubię. Nie martw się, laski zaraz lecą. Nie martw się, laski zaraz lecą. A na zakończenie traku pozdrawiam serdecznie. Wcale nie robiąc dramatu, zdradliwe kurwy jebać.